Marii, terrorystka.
Na, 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 na. Ha? O co ci chodzi, Marii?
O nic.
Och, masz rację. Nie najlepiej wyszłaś na tym zdjęciu.
Jak to, mamo?
Wyglądasz na nim jak wielki, nadęty bachor. Musimy zrobić nowe zdjęcie. I to szybko.
O...
Mam nadzieję, że to owłosiona mutacja robaka, choć równie dobrze może to być tylko choroba skóry.
O, owłosiony robal. Super!
Wiem. Wreszcie będę miał futrzane zwierzę, a mama nic nie będzie wiedziała.
Pokaż mi. Śmierdzi, jakby się nie mył.
<laughs> Cześć, Marii, co tam?
Coś się stało?
Nie.
Gadaj, Marii, jesteśmy twoimi kumplami.
Robaczek też!
To przez mamę. Chcę zrobić nowe zdjęcie rodzinne.
Słyszałem już o gorszych tragediach.
Tak, ty nigdy tego nie zrozumiesz. Twoja mama nie kręci ci loczków na głowie, nie pudruje twarzy, ani nie wciska cię w elastyczne spódniczki.
Szkoda! Pasowałyby do ciebie, mięczaku! <laughs>
Wybacz, muszę już iść.
Pa.
To co robimy z tym włochatym robalem?
Chyba trzeba zapytać eksperta, Tony.
Tata jest na wybiegu dla gęsi.
Nie, Tony. Musimy iść do prawdziwego weterynarza.
O,
Nie bój się, mój malutki koleżko. Chodź.
Chciałeś mnie poszczuć tym ohydnym, wstrętnym robalem?
Wayne, nie wygłupiaj się.
Zaraz powiem mamie o tym brudnym szkodniku. Psiknie go sprayem i koniec z nim. Mam!
Jedno słowo o robalu i z tobą też będzie koniec. Powiem mamie, że zamieniasz swoje łóżko w samochód wyścigowy.
Ech, dobra.
Wiedziałem, że cię przekonam. Cześć, tato. Znajdzie się tam dla nas miejsce?
Może? Dokąd się wybieracie?
Tony koniecznie musi iść do lekarza, żeby coś zbadać.
O, rozumiem.
to nieprawda.
Teraz to nie jest kłamstwo.
Tato, pójdziemy do weterynarza na piechotę.
Co? Co, co ty gadasz?
Pa!
Tony!
Nie mogę uwierzyć w poziom głupoty dorosłych. Dziecko by się na to nie nabrało. O, Marii, co ty tu robisz?
Spaceruję. Patsy pożyczyła mi Orwella na moje stargane nerwy. Gładzenie futerka jest bardzo uspokajające.
Orwell ma chyba odmienne zdanie. Głaszczesz go pod włos.
O, e...
Ta sztuczna wiewiórka wygląda prawie jak żywa.
Zgadza się. To nie do wiary. To moja wiewiórka, ukradziona z mojej osobistej naukowej kolekcji zwierząt. Wayne.
Ty nie jesteś wiewiórką!
Aaaa!
A co z włochatym robalem?
Robal poczeka. To jest wojna! Wayne, otwieraj!
Co?
Co masz do powiedzenia na ten temat?
A, przytulanka mięczaka straciła trochę futerka.
E,
Spadaj, głupku, zaraz odpalam maszynę!
a. Mamusiu, Wayne się przewrócił! E, może ten pluszakowy terroryzm nie jest sprawką Wayne'a?
Był chyba zajęty testami zderzeniowymi.
Wayne? Znowu spadłeś z łóżka?
Chodź, Luszyn, musimy zająć się robalem.
Ktoś się bawi tym miastem, Tony. Kieruje każdym mieszkańcem jak jakąś marionetką.
A to jest śmieszne.
Tak, szatańsko śmieszne.
Patrz, ziarno dla ptaków na chodniku. Mm, jest jeszcze świeże.
Myślę, że weterynarz będzie gdzieś tutaj.
Szybko, chłopcy, schowajcie się!
Co się dzieje?
Tutejszy chomik zupełnie oszalał. Wziął weterynarza jako zakładnika.
Co? Chomik?
Nie wierzę, żeby chomik był do tego zdolny.
E, e, to Orwell!
Chyba marnujesz się tutaj, Marii. Udało ci się sprawić, że kierowcy zatrzymali się dla głupiej pluszowej zabawki.
Cześć, Luszyn. Pewnie będziesz na mnie krzyczał.
Muszę się przyznać do chwilowej złości, ale teraz jestem spokojny i zaciekawiony. Trudno uwierzyć, że to wszystko twoje dzieło. Zadziwiające.
Dzięki, ale nie było zbyt trudno. Ludzie z Mydłowa są głupi jak owce. Pójdą tam, gdzie im każesz.
Uważam, że to było śmieszne. Może z wyjątkiem szalonego chomika. Wyglądał strasznie.
To może wydawać się śmieszne, ale to był czysty terroryzm miejski, Marii.
Zrobiłam to, co musiałam, ponieważ całe miasto jest sparaliżowane, mama nie da rady zaciągnąć mnie do fotografa.
Nie sparaliżujesz miasta na zawsze.
Naprawdę?
Nie, Marii, nie możesz. Nie tylko ty masz kłopoty. Pomyśl o zwierzętach. Twój ostatni wybryk doprowadził do zamknięcia sklepu, a Orwell uwięził sklepowego weterynarza. Jeśli ten robak umrze, będziesz miała na sumieniu jego i wściekliznę Orwella na wieki.
Ha, ha, ha! Orwellowi nic się nie stało. Dałam mu do jedzenia trochę sorbetu, żeby miał sklejone futro na pyszczku.
Wiedziałem, że Orwell nikogo nie skrzywdzi.
Mam nadzieję, że nie bawisz się już na łóżku, Wayne.
Nie bawię się. Jestem grzeczny.
Bardzo niebezpiecznie upadłeś.
Wayne się poprawi, mamusiu.
Przejście! Uwaga! Chory robak! Odsuńcie się, mamy rannego!
Stój, panienko! Nie wolno! Tam jest szalony chomik!
A to zwariowany dzieciak!
Nie jest zwariowana, tylko bardzo inteligentna. To nie jest to samo.
Bohaterka uratowała go.
Pocałowała chomika.
Na pewno stanie się sławna!
No, gotowe. Przynajmniej nie masz nadętej miny.
Nie.
O, mm.
Co powiedział weterynarz?
Nie poszedłem do niego.
Dlaczego?
To nie był weterynarz, tylko zwyczajny doradca sklepowy. Nie umiał nawet odróżnić normalnego chomika z sorbetem od chomika ze wścieklizną. Nie mógłbym mu już zaufać.
Patrz, stracił owłosienie.
Wiem, wykąpałem go. Wydaje mi się, że wcześniej był po prostu troszkę brudny. <laughs> Misiaczki. Ej,
Hej, kto ci dał prawo jazdy?
Z drogi, śledzie!